Cześć, w tym poradniku pokażę Tobie, jak skonfigurować moduł fakturowania w Apilo. Przejdź do Administracja, Księgowość, Konfiguracja. Następnie naciśnij przycisk Rozpocznij konfigurację. W nazwa wpisz dowolną nazwę identyfikującą program księgowy. Następnie ustawienia początkowe wspólne dla. Wybierz, dla jakiego typu dokumentu mają być zastosowane poniższe ustawienia. Dane konfiguracyjne. Język. Domyślnie faktury w Apilo są wystawiane w języku polskim. Jeżeli sprzedajesz na rynki zagraniczne i chcesz wystawiać faktury dla swoich klientów w innym języku, do wyboru są faktury w języku niemieckim lub angielskim. Przelicz na. Domyślnie faktury w Apilo są wystawiane według waluty zamówienia. Jeżeli chcesz, aby faktury były wystawiane i przeliczane na złotówki, wybierz opcję P L N. Wtedy faktura zostanie przeliczona według aktualnego kursu N B P i ta informacja i kurs pojawią się na fakturze. Czy fiskalny? Czy Apilo ma umożliwić eksport paragonów do drukarki fiskalnej? Opcja dotyczy tylko paragonów. Czy imienny? Czy Apilo ma tworzyć paragony imienne? Tu również opcja dotyczy tylko paragonów. Typ numeracji. Możliwe są dwie wartości: numeracja miesięczna lub roczna. Domyślna data sprzedaży. Tutaj do wyboru mamy trzy opcje. Według daty dzisiejszej, według daty utworzenia zamówienia oraz według daty płatności zamówienia. Domyśl-, domyślna data wystawienia może być według daty dzisiejszej lub według daty sprzedaży. Domyślny termin płatności. Ilość dni na płatności, jaka będzie widoczna na dokumencie, liczona jest od daty wystawienia. Domyślnie jest niewyświetlana. Domyślna miejscowość wystawienia. Domyślna miejscowość sprzedaży, jaka będzie widoczna na fakturze. Domyślnie jest niewyświetlana. Komentarz. Treść komentarza, jaka będzie widoczna na fakturze. Na przykład numer P D O, informacja o powiązaniu, powiązanym zamówieniu. Czy Apilo ma wyświetlać informacje o zamówieniu? Tak, może być to numer Apilo. Tak, i może być to numer zewnętrzny, na przykład numer zamówienia z Allegro lub Amazon. Czy wyświetlać płatność na fakturze? Czy Apilo ma wyświetlać informacje o płatności na wydruku faktury? Przykładowo będzie to numer serwisu PayU. Nagłówek. Opcjonalna treść widoczna na wydruku pod logiem z lewej strony. Stopka. Opcjonalna treść widoczna na wydruku na samym dole. Jeszcze ważne informacje. Jeżeli formularz zostanie zapisany, a następnie edytowany, pojawia się dodatkowa opcja zmiany numeracji. Również po wystawieniu pierwszej faktury w danej numeracji nie będzie można zmienić pól, typ numeracji oraz przelicz na.
Zmiana pozostałych pól nie wpłynie na utworzone już faktury. Jeżeli potrzebujesz rozpocząć numerację od konkretnego numeru, zgłoś się do B O K poprzez czat lub mailowo. Sprzedawca. Poniższe dane będą widoczne na fakturze jako sprzedawca faktury. Poniższe dane są pobierane z danych firmy ustawionych w Apilo. Dostępne są one w Administracja, Ustawienia ogólne, Ustawienia firmy i z tego miejsca są pobierane dane. Możemy je oczywiście edytować oraz dodać logo firmy, które będzie widoczne na fakturze. Również możemy te dane edytować w tym miejscu i zapisać. Konto bankowe. Informacja o numerze bankowym pojawi się na dokumencie, jeżeli sposób zapłaty to przelew bankowy i faktura nie jest opłacona. Informacja będzie widoczna w sekcji podsumowanie. Pozycja na dokumencie. Domyślny V A T na pozycjach zamówienia. Tutaj opcji mamy kilka. Jeżeli wybierzesz opcję taki sam jak na zamówieniu, na fakturze pojawi się podatek przekazany przez kanał sprzedaży. Jeżeli kanał sprzedaży przy pozycjach zamówienia nie zwróci podatku V A T, podatek zostanie pobrany z karty produktu dostępnej w towary i usługi, produkty i tutaj mamy stawkę V A T. Ważne jest, aby zostały utworzone relacje produktów w towary i usługi, relacje produktów. Produkt musi być powiązany z ofertą. Dla faktur O S S powinna zostać wybrana opcja Użyj podstawowej stawki V A T według kraju kupującego O S S. Stawka podatku zostanie naliczona według kraju z danych do faktury. Jeżeli w polu domyślny V A T na pozycjach zamówienia wybierzesz konkretną wartość, na przykład dwadzieścia trzy procent, podatek V A T podany przy pozycjach zamówienia zostanie nadpisany tą wartością. Domyślny V A T dla pozycji bez podatku. Ustaw stawkę V A T dla przedmiotów, które w zamówieniu nie mają stawki V A T. Większość kanałów sprzedaży nie zwraca podatku V A T przy pozycjach zamówienia. Na przykład dla aukcji Allegro konieczne jest ustawienie V A T w parametrach aukcji. Można uzupełnić V A T również w magazynie Apilo, aby ten prawidłowo wczytał się zarówno do faktur, jak i raportów sprzedaży. Zasada zliczania podatku V A T przez Apilo. Ustawodawca dopuszcza różne sposoby naliczania podatku V A T, zarówno od każdej sztuki na fakturze, jak i od sumy towarów. Również kwoty mogą być wliczane od brutto lub netto. Korzystając z Apilo warto wiedzieć, że Apilo wylicza V A T pojedynczo od każdego towaru, Apilo wylicza V A T od ceny brutto. Możesz również zdecydować, czy Apilo przy pozycjach z faktury ma wyświetlać kody E A N, S K U lub G T U. Jeżeli Apilo ma je wyświetlać, muszą być one uzupełnione na karcie produktu. Czyli należy wejść towary, usługi, produkty, na kartę produktu, opcję edytuj i uzupełnić kod S K U, E A N i G T U, jeżeli mają być wyświetlane na fakturze. Uwzględnij przesyłkę. Zdecyduj, w jaki sposób Apilo ma przetwarzać wysyłki przy tworzeniu dokumentu na podstawie zamówienia. Opcja pierwsza. Dodaj jako oddzielną pozycję. Pozycja przesyłki będzie dodana jako oddzielna pozycja na fakturze. Opcja druga. Dodaj cenę proporcjonalnie do pozycji. Ukrywa przesyłkę na fakturze, natomiast koszty przesyłki są wliczane proporcjonalne do zakupionych towarów. Przykładowo, w zamówieniu znajduje się przedmiot jeden o wartości czterech złotych i przedmiot drugi o wartości również czterech złotych, plus koszt wysyłki to dwanaście złotych. Jeżeli opcja zostanie włączona, na wystawionej fakturze pojawią się dwie pozycje. Przedmiot o wartości dziesięciu złotych plus przedmiot o wartości dziesięciu złotych. Integracja zewnętrzna. Jeżeli zintegrowałeś Apilo z zewnętrznym programem księgowym online, jak Fakturownia lub WFirma, po zapisaniu poniższego formularza, a następnie wejście w edycję utworzonej serii numeracji, w tym miejscu pojawi się możliwość podłączenia tej integracji. Więc zapiszmy formularz. Na utworzonej serii numeracji naciśnij przycisk Edytuj. W tym miejscu pojawi się możliwość podpięcia integracji zewnętrznej. Oczywiście integrację należy najpierw podłączyć do Apilo. W nazwa integracji wybierz podpiętą integrację. W opcji Automatyczne przekazywanie z dokumentów zdecyduj, kiedy Apilo ma przesyłać dokument do integracji zewnętrznej. Jeżeli wybierzesz opcję na tak, Apilo prześle je automatycznie w momencie utworzenia dokumentów w Apilo. Jeżeli wybierzesz opcję na nie, dokumenty należy ręcznie przesłać z poziomu listy dokumentów. Numer dokumentu serwisu zewnętrznego. Jeżeli wybierzesz opcję na tak, numer dokumentu zostanie pobrany z systemu zewnętrznego. Jeżeli wybierzesz opcję na nie, numer dokumentu będzie zgodny z numeracją Apilo. Numer serii serwisu zewnętrznego. Jeżeli numer dokumentu jest pobierany z serwisu zewnętrznego, czyli to ustawienie jest na tak, wybierz serię numeracji dokumentów. Jeżeli chcesz zmienić format numerowania w Apilo, zrobisz to w tym miejscu. Jeżeli uzupełnisz już wszystkie informacje, na końcu naciśnij przycisk Zapisz. Seria numeracji została utworzona i zapisana.